Reste avec nous. Dragon Ball Z, héros au cœur vaillant. Dragon Ball Z sera toujours vainqueur.
Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S four T four nus i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Dragon Ball Z Kakarot. Moi mili, w poprzednim odcinku, e, no cóż, Son Gohan w dalszym ciągu trenuje, ponieważ chce utrzymać formę w razie gdyby przybyło jakiekolwiek nowe zagrożenie na Ziemię i w tym oto celu e, trenował, albo raczej tak troszeczkę trenował, walczył z Vegetą. Tak jest, Vegeta zgodził się, aby przez chwilę tam pomachać z nim rękami, porzucać różnymi energiami ki. Tak więc, moi mili, lecimy, lecimy dalej. Co nas czeka? Co tutaj wprowadzili twórcy pomiędzy tymi wydarzeniami, które znamy z anime? Zaraz się tego dowiemy, tak więc, moi mili, serdecznie zapraszam. Dandy chciał, abyśmy, abyśmy, moi mili, stawili się u niego w boskim pałacu, co w tym momencie uczynimy. Zobaczymy, zobaczymy, co on od nas chciał. No w sumie, szczerze mówiąc, jestem ciekaw. Zobaczmy.
こんにちは。
No, dzień dobry, dzień dobry.
はい。そうですね。
O.
どうでしょう。ありがとうございます。
Aha, czyli wszystko, co było potrzebne, już miałem. Y, czyli dobrze. Dobrze, że zbieram te różne rzeczy po drodze gdzieś.
あの、はあ。
うーん。
え？
Aha.
ええ。
A to ja myślałem, że ja mu go właśnie przekazałem, ej, o co chodzi. Ale kombinują.
どうしよう。
Aha. Worek złotego pyłu, proszę.
はい。
はい。
No dobra, czyli mamy lecieć do Metropolis, aby spotkać się z Jagą i ona powie nam coś odnośnie tęczowego kryształu, czy, czy coś takiego. No spoko, spoko. Ale nie wiem, ale to wyglądało tak, jak ja bym mu przekazywał już coś, także tak dziwnie trochę.
あの、どうじゃ。え？あああ。の
No proszę.
はい。よかろう。
O,
うん。え？そうじゃ。
o proszę. Czyli mamy statek zatopiony niedaleko żółwiej chaty, czyli tam będziemy się udawać. Miejsce spoczynku tęczowych kryształów zostało zaznaczone na twojej mapie. No i gitara. Tylko się nie utop. Spoko. Dzięki, baba. No. Ja mówię, te, te, te różnice w tym tłumaczeniu. Tutaj to jest Jaga, a w, pamiętam właśnie w anime ona była nazywana jako Baba Gula. Stąd cały czas to moje nazewnictwo, którym się posługuję. Aha. Dobra, to są ci źli, zdenerwowani.
亀 仙人様のとこに行ってみようかな。
Zaraz zobaczymy, jak daleko,
僕でもなんとか勝てそうだな。
jak daleko jest ten zatopiony. O, tu jest. Dobra.
あんな大きな船が沈むなんて。
Tu coś się świeci. Nawet więcej jest tych świecidełek.
これは貴重だぞ。
Mhm. Rybcie.
これってレアな魚かな。
A, trzeba by wylecieć i nabrać trochę tlenu.
Oj, oj, oj. Chyba nie zdążyłem. Ale dobra, nic się nie stało z tego tytułu. Tyle dobrego. Przecież to jest łódź. To jest wielka łódź, ale ja jestem normalnie, wiecie co?
船が沈んでるぞ。
Powiem wam szczerze, że w tym momencie sam siebie zaskoczyłem. <laughs> Jak mogłem nie zauważyć. Tęczowy kryształ i wszystko w, te, w temacie. Dziękuję. A następnym razem w taki sposób trzeba się wynurzać, żeby szybciej wylecieć. Proszę.
こっちじゃなかったな。
Lecimy, proszę, mapa świata. I od razu do pałacu z tym kryształem. Niech Dandy zwiększa moc Shenrona. To będzie to. Zdecydowanie to będzie to. Proszę. Dzień dobry. Ja z kryształem przybyłem. Proszę bardzo. Tak, arigato ci za to. Mhm, proszę, proszę. Zaraz zobaczymy, co ten Dandy wykombinował. Oho. Na pewno oślepia wszystkich, ale czy coś jeszcze?
はい。
O, proszę. O, i dostaliśmy znak duszy Shenrona. I tu, tu, tu. Spoko.
おい。いや。
O, mogę modyfikować drużynę, tak? Proszę bardzo, drużyna. Mamy miejsca. Czyli tak, jeśli chodzi o siłę, bo to trzeba patrzeć po levelu. Nie ma co brać tych słabszych już, tak na dobrą sprawę. Bo... No proszę, i tyle w temacie. Jesteście ze mną? Piccolo jest. A, jest i Vegeta. No i sympatycznie. Dobra. To co teraz? Twój cel na mapie świata to dom. No skoro tak, no to idziemy do domu.
Zobaczymy, co nas czeka w domu. Może Chichi coś dobrego ugotowała. Może tak być, nie? Zaraz się wszystkiego dowiemy. La la, co ja mam zrobić? Oj ty biedaku, co ty masz zrobić? Ale co, tu mamy jeszcze dziadka? Mamy ten? Jakieś zadanie poboczne, o proszę. Hmm. Hmm. Aha, no dobra. Czyli to tylko takie pogaduchy. Cześć, Maplu.
ごはんちゃん、帰っただか。
Mama, mama, son Gohan, dobra. Hmm. Tak, jestem z powrotem. Czy na pewno chcesz? No, kontynuujmy.
やっと落ち着いて勉強してくれるだか。じゃあその不良みて。
わかったよ。
いつか学校に行くことになったら不良だと思われちまうだ。人前では。
しゅ、修行の時だけにす。そうか。僕もい
Oho, czyżbyśmy wybierali się do szkoły? Hmm, proszę, proszę. O, mamy nowy poziom.
孫親子らによって地球はセルの魔の手から救われ、人々は平和な暮らしを取り戻すことができた。
Aha.
しかし、その平和にもすっかり慣れてしまうと、愚かな者が人間とはそういうものだ。
No tak. O, proszę. Teraz mamy takie jakieś migawki. Aha. I oto kolejny etap. Odrodzenie okrutnego Buu.
セルとの戦いからおよそななねんが過ぎた。
Proszę bardzo, gra przenosi nas siedem lat w przód.
この静かな町の名はサタンシティ。事実はそうではないのだが、地球を救ったと信じられて町の名がそう改名されたので、son gohan はじゅうろくさいになっていた。住んでいる田舎には近くに学校そのものがなく、それだけではと母である父がサタンシティでは武装した強盗がしばしば現れるほど治安が悪く、そんな時、正義感の強いご飯はスーパー圧倒的なパワーと技で、そして強盗を退治した ご 飯は、正体がバレないようにそそくさと人々はこの謎の正義の味方を金色の戦士と。
O. No, w sumie nawet nie musiałby się przemieniać.
また金色の戦士？誰？
<laughs> Złoty wojownik.
あれからななねん、高校生のご飯は正義の味方？
Proszę.
時間取られちゃったな。
No proszę.
急いで。
No trzeba przyznać, że troszkę...
おー、もう 学校に遅れちゃうよ。
Troszkę podrósł nam Son Gohan.
急がなきゃ。
Dobra, w ogóle gdzie my teraz idziemy?
それ。
A, nie możemy latać. Ale jaja.
こんなにちょくちょく悪者が出 てく るなんて、しょうがないな、この町は。
No dobrze, że przynajmniej mogę tak skakać.
ま、
Pierdziele, no ale to co, teraz będziemy w szkole siedzieć, uczyć się? Co, co to ma być?
はーい。
What the hell?
編入してきたごはんくんだっけ？あたし、イレーザ。よろしくね。ついでに、こっちの子はビーデル。驚くわよ。ビーデルのパパは、なんと、あのミスター・サタン。
え？
O, proszę.
ミ、ミスター・サタン？
ほら、驚いた。
そうだ。あなた、今日遅刻してきたわよね。銀行強盗騒ぎ、見て。
どうだったかな。
金色の戦士が強盗をのしちゃったんだけど。
そ、そうなんだ。で、でも、
ああ、ビーデルの趣味は正義の味方なのよ。
No tak, ona była taka dociekła, pamiętam.
ほら、やっぱり世界を救ったミスター・サタンの娘だし。この子強いからよく警察に頼まれたりすんのよ。
そ、そうなんです。
あなた、金色の戦士と背格好がそっくりね。
え？正体がバレないような工夫が必要だ。
相手を見て、そいつが強盗を倒せそうな柄か。
うーん。
この後ベースボールの授業だろ。そいつが 強盗をのしちまうようなやつかすぐに わかるさ。
No i dobrze. Na razie zrezygnowali z podejrzeń, chociaż nie Widel.
も っとも俺 の球を打てやしないだろうがな。
は、は、適当にうまく手を。母さんやbulmaさんたちも僕の力がバレたら難しいな。よ。
No tak, zwykłe życie jest trudne i żeby się ukrywać z tą swoją sajańską siłą. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba. A proszę, teraz w tle widzimy, to jest Babidi po prawej, jak dobrze pamiętam, a po lewej ten diabełek to był Dabla.
ふん、俺の剛速球で脅してやるか。
Chociaż nie pamiętam, jak on był nazywany właśnie w anime.
や りすぎないようにしなきゃ。
Proszę, w baseball będziemy grać. Nie no, to jest grubo. Eee, dobra, najważniejsze są piłka, pałkarskie zdolności. Machnij kijem w odpowiednim momencie, używając B. A poślesz piłkę hen daleko, im precyzyjniejsze twoje trafienie, tym piłka dalej zaleci. Różni miotacze miotają na różne sposoby, więc niech cię nie zmyli trajektoria piłki. Najważniejsze jest właściwe machnięcie kijem.
一発も打たせやしないぜ。
Spoko. No, dawaj.
Haha. A trzeba sobie w odpowiednim momencie. My mamy pierwsze, drugie, no nie wyszło. Dobra, jeszcze raz. I poszło. No, udało się, przynajmniej się udało.
おい、お前、俺の玉を。
ま、マグレですよ、マグレ。
そ、そうだよな。構えもしね。
あれでもやりすぎだったか。後で早速、ブルマ。
怪しい。
<laughs> No tak, jej ciągle coś w nim nie gra. Także zobaczmy. No i proszę, ekran wczytywania. Strzeliliśmy sobie raz w piłkę i kolejny ekran. Nie, tych ekranów wczytywania jest za dużo w tej grze, to trzeba przyznać. Po szkole Son Gohan zjawił się w Metropolis i zajrzał do Capsule Corporation. Eee, dobra, Bulma.
ブルマさんに相談しなきゃ。
Tu zawsze była.
ブルマさん、相談に乗ってくれ るかな。
I tutaj też jest i teraz. Proszę uprzejmie.
こんにちは、ブルマさん。
あら、ごはんくん。相談って何？
O.
ふーん。
Zobaczymy, co mu doradzi.
正体がバレないよう。
はい。何か。
あるわよ。あたし天才だもん。
本当ですか？ぜひお願いしたいんです。
いいわよ。少し時間がかかるから。
すいません。どうもありがとうございます。あの、トランクス君はどこですか？
Hmm.
多分重力室でベジータにしごかれトランクスをごはんくんより強くし。
へえ、怖いですね、それは。
No i dobrze, dobrze, niech ćwiczą. To co, teraz mam się ruszyć do komory grawitacyjnej, żeby się spotkać z Tronkiem.
重力室か。どこだったかな。
Okej, to było chyba tutaj, tak. No, zobaczmy.
ごはんさん、いつ来たの？
Siema!
さっき来たばかりさ。なあ、お父さんに修行して。
うん、パパに一撃食らわせられたら遊園地に連れて行ってもらえるんだ。
へえ、あのベジータさんが。
うん、絶対遊園地に連れて行ってもらうんだ。
久しぶりにベジータさんにも挨拶しておくか。
Dobra, przywitajmy się z Vegetą jeszcze.
こんにちは。お邪魔してます。
ああ、体がなまってるぞ。いくら平和だからといっても。
はい、そういえば、トランクス君。
ああ、そろそろ本格的に鍛え始めてもいいと貴様もうかうかしていたらすぐに追い越されるぞ。
は、ははは。
あ、そうだ。トランクス君。
ふん。この俺に一撃でも当てられたらだ。まあ。
Mm, dyscyplina jest i to konkretna. Dobra. Czyli już... Cholera, jak on biega szybko po chałupie, ciężko się poruszać. Dobra, siema. Jak tam z moim strojem?
ちょうどいいところに来たわね。
いいなあ、僕にも作ってよ。
Kurde, ale powiem wam szczerze,
うわあ、いい、すっごくいいですよ。
że w anime nie przypominam sobie, żeby Bulma robiła mu ten strój.
でしょ。
On chyba robił go sam.
ありがとうございます、ブル マさん。
No, chyba takie coś wprowadzili tylko na potrzebę gry, bo...
早 速使わせてもらいます。
僕、やっぱりいらない。
Ale musiałbym to sprawdzić, no bo nie oszukujmy się, w końcu oglądałem to dwadzieścia lat temu. Niektóre rzeczy mogły się zamazać w pamięci, ale tak mi się wydaje, że z tym strojem właśnie nikt mu nie pomagał, że, że on sam się tym zajął. Kombinował, kombinował, najpierw z jakąś chustą na głowie chyba. Dopiero później ten strój jakoś tam.
じゃあ、学校行ってきます。
一晩中変 身ばっかして、よっぽど気に入った みてえだな。
Proszę, a to taki mały Songo, czyli nazywał się przynajmniej w anime Songo ten.
飛行機に気をつけるだぞ。
はい。
お兄ちゃんいってらっしゃい。やっぱりかっこいいな。
ほほーん、そうだろう。
Także mały braciszek.
この悟空にそっくりな悟飯の弟の名 は悟天。
Aha, właśnie wyjaśnienie.
悟空があのセルとの戦いの前に残していった。
グレートサイヤマンの姿だったら、飛んでるところを見られても平気だし、やっぱり、ついでにパトロールをしていこう。
Saiyaman, proszę bardzo. Czy Satan City jest na tej mapie?
大したこと なさそうだな。
Proszę bardzo, nawet nie wiedziałem. To teraz mamy patrolować ulicę, proszę bardzo.
寄り道してた ら学 校に遅 れち ゃうな。
Ja pierdzielę, nawet nad górą nie mogę przelecieć.
向こうに用事 はないよな。
No nic, trudno. Skoro nie mogę przelecieć nad górą, to muszę dookoła. Ale to jest naprawdę przykre, takie te ograniczenia w tej grze, bo...
飛んでいくと楽だな。
No nie oszukujmy się, to jest Dragon Ball. Tutaj powinniśmy móc lecieć wszędzie. A przy dobrych wiatrach nawet na orbitę, ale...
大 したことなさそうだな。
To nie, no, no nie, to nie, no, no co zrobić, no. Jesteśmy w mieście, proszę uprzejmie. O. Zobaczmy, co tutaj jest. Tak z ciekawości mamy najwyższy, najwyższy z najwyższych.
大きいな。ブルマ さんの家も大きいけど、高さではこっちかな。
E, proszę bardzo. O co chodzi?
Nie wiem, o co kaman, ale spoko.
街は平和かな。
Aha. Co się dzieje w mieście? No co się może dziać? Jak zwykle przestępstwa, rabunki.
なんだ？また？
Oho, proszę, Widel.
まだ やる気なの？
Z trzema rabusiami walczy.
当たり前だ。ここからが本番だぞ。
へえ、驚いた。本当に結構強いや。ミスター・サタンより強いんじゃないかな。
<laughs> No to to na pewno.
さあ、立ちなさいよ。まだやるんでしょ？
くそー。
ち
な、な、なんだてめえは。
私は、ん悪は絶対許せない。正義の味方。んはっんグレートサイヤマンだ。
Pierdziele.
バッチリ決まった。
Idealnie, naprawdę.
ゆうべにじかんも練習したもんね。
Zabija śmiechem, nie?
か、かっこ悪い。
No właśnie, jaka żenada.
抵抗しても無駄だぞ。さあ、ビーデルさん、こいつらを捕まえましょう。
私の名前を知ってる。
No to nie powinno być zdziwienie, bo całe miasto wie, jak się nazywasz, także...
や っぱり。
こんなみっともないやつに捕まってたまるか。ねえ、ち、ちくしょう。蜂の巣にしてやる。そ、そうだ、やっちまおう。
愚か者め、正義を倒せるものか。
I co, będzie walka, czy, czy tylko tak o? Tylko tak o.
ば、化け物だ。
Ja już myślałem, że to będzie jakoś tak w stylu tych, tych, tych czachobotów czy coś.
こいつたちどうしましょう。ビーデルさんが警察に連れて行っていただけますか？
ここに置いとけばいいわ。私が無線で連絡して。強いんだね、あんた。で、正体は秘密なわけ？
え、ええ、まあ。
でもson gohanくん、授業に遅れちゃうけどいいの？
そうなんですよ。
Mhm, zdemaskowała.
だから早く行かないと。
<laughs>
やっぱ
No właśnie, wzięła go pod nóż, jak to się mówi.
りえ？やっ ぱりあんたの正体はson gohan。
しまった。な、なんでわかったのですか？
声よ。それと喋り方。
そ、そん、
No i poszły konie po betonie. Proszę bardzo.
なんでわざわざそんなおかしな格好したのよ。
い、いえ、その、仲間のみんなが普通に暮らしたいなら、強いってことバレちゃいけないって、だから。
ううん。
あ、あ、あの、このことはみんなには、ぜひ内緒に。
ねえ、いっかげつごの天下一武道会、あんたも出るんでしょ？
O proszę, turniej sztuk walki. To będzie wydarzenie dopiero.
天下一武道会。
知らないの？格闘技のチャンピオンを決める大会で久しぶりに復活するのよ。
No proszę.
私のパパが 前大会の チャンピオンで、その前は顔は知らないけど、孫悟空 っていう謎の男。
A no tak, bo w turniejach sztuk walki właśnie od, od tego turnieju z szatanem Serduszko to był, była długa przerwa, nie?
へえ。
あんたと同じ名字よね。今時珍しいわね。名字と名前と分かれてるのは。私、その孫悟空っていう男は多分あんたのパパだと思うの。どう？
い、い、そ、その、
No proszę, jaki wywiad środowiskowy.
いろいろ鋭いな、この子。
やっぱりね。で、どうするの？もちろん出るんでしょ？天下一武道会。
No i co? I no to wezmę i co z tego?
いや、僕は遠慮しておくよ。
A, nie będzie chciał brać, no proszę.
そう いうのあまり興味ないし。
出なきゃバラすわよ、みんなに。son gohan くんがグレートサイヤマンの正体だって。
え、そ、そんなの。
Jaki szantaż.
いいじゃないの。
Tak się nie robi, dziewczynko.
グレートサイヤマンで出場すればわかんないんだし。
うん。わ、わかりました。出場しますよ。
やったー、決まり。みんな弱そうだから張り合いのある相手が欲しかったのよ。
Mhm.
参ったな。
Konkurencję.
おかしなこ とになっ ちゃった。
Pstryknięciem palca by cię zabił, dziewczyno. Ty.
ほら、そろそろ学 校に着くわよ。
Konkurencję sobie wymyśliła.
ねえ、今度空の飛び方、私に教えてよね。あんただけ飛べる？
あ、い、いいですよ。
それ じゃあ私は先に教室に行くわね。
No tak, będzie ją uczył latać.
しかし、こんなにあっさり変装、それに、学校が終わったら、ブルマさん。
Mhm. Jak zwykle trzeba będzie się udać do Bulmy. Poradę. Dobrze.
天下一武道会か。確かヘルメットや防具をつけちゃダメなんだよな。でもヘルメットがないとブルマさんのところ行ってみるか。
Mhm. Dobra, czas iść do Bulmy. Tak więc, moi mili, z Bulmą spotkamy się już w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny odcinek, który powinien ukazać się już jutro. A teraz się z wami żegnam, tak więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej!